Finałowego meczu o Puchar Polski niemało było kłopotów z przygotowaniem boiska na Stadionie Wojska Polskiego w Warszawie. Dla kibiców sportowych nie ma złej pogody.
Już niebawem Polonia Warszawa będzie obchodziła 110-lecie swojego istnienia. I z tej okazji klub poprosił mnie o wykłady historyczne. Wykłady historyczne adresowane w stosunku do naszych młodych piłkarzy i w ten oto sposób około 10 grup piłkarskich młodzieży w czarnych koszulkach otrzyma taką dawkę historii związaną z naszym klubem.
Mam przyjemność drugi raz uczestniczyć w wykładach doktora Gawkowskiego i drugi raz zastanawiałem się, który z tych chłopaków, którzy tutaj dzisiaj byli, znajdą się za 20-30 lat na podobnych slajdach, na podobnych wykładach jako jedna z legend Polonii Warszawa.
Uważam, że takie lekcje historii o naszym klubie są dla nas zawodników bardzo ważne i możemy się utożsamić z historią klubu.
Motywuje to też nas do ciężkiej pracy i do tego, żebyśmy w przyszłości my osiągnęli to mistrzostwo, co osiągali zawodnicy w 2000 roku i w 1946.
I wydaje mi się, że ci chłopcy też są na to gotowi, żeby temu sprostać, tak? I takie lekcje jeszcze bardziej wzmacniają tą wiarę w sukces i tą wiarę, że są w właściwym klubie w Warszawie.